Siemanko miłośnicy detailingu, dzisiaj z Andrzejem się z wami witamy z myjni bezdotykowej, która sąsiaduje z moją firmą. Jest to świeża myjnia, która została całkiem niedawno wybudowana. Dlaczego tu jest? Bo uważam, że na chwilę obecną jest to najlepsza myjnia bezdotykowa we Wrocławiu, jaką znam. A to zaraz wam wszystko piszemy, a poza tym chcielibyśmy wam też pokazać, że jeżeli chodzi o mycie samochodu, to dla chcącego nic trudnego. Teraz przejdźmy do regulaminu, który obowiązuje na tej myjni. Punkt numer jeden. Zabrania się stosowania własnych środków myjących, szczotek, wiader, gąbek, płynów i innych rzeczy. I to praktycznie ten punkt obowiązuje na dziewięćdziesięciu, jak nie stu procentach myjniach bezdotykowych. Aczkolwiek ciekawostka jest taka, że dzisiaj Andrzej był tutaj z, z samochodem i rozmawiał właśnie z właścicielem firmy, no i właściciel z właścicielem myjni, no i właściciel myjni powiedział, że można stosować tutaj własną chemię, tylko żeby po prostu nie generować kolejki. Jeżeli jest wolne stanowisko, no to wtedy można sobie śmiało wjechać. Jest to złamanie regulaminu, ale tak e, powiedział, nie wiem, czy to był właściciel, czy pracownik. Gościu, który tu urzęduje, tak? No tak po prostu powiedział. Nie wiemy, czy jak, jaka jest prawda, nie wiemy, jakby podszedł do tego właściciel, ale jak to się mówi, trzeba wyjść z własnej strefy komfortu, trzeba coś tam zaryzykować, może dostanie się jakiś mandacik, a może nie. Dobra, następna sprawa. Tutaj jest taka fajna szczotka i zabrania się mycia szczotką firmową felg pojazdu i używania szczotki bez aktywnego programu numer trzy. Do programów zaraz przyjdziemy. Jeżeli chodzi o e, ten punkt, no to powiem wam szczerze, że ja tej szczotki używałem tylko do mycia felg, ale nieważne, teraz już nie będę e, tego robił. No i oczywiście zakaz mycia silników, spuszczenia olejów, płynów. Na myjni o godzinie od, w godzinach od dwudziestej drugiej do szóstej rano obowiązuje cisza nocna. W okresie zimy w niskich temperaturach istnieje możliwość zamarznięcia wody na karoserii pojazdu. Nie zapomnij wytrzeć uszczelek w drzwiach. Bardzo ważna rzecz. Też pokażę Wam fajny produkt, może w następnym odcinku, który jest, który idealnie się sprawdza przy zabezpieczaniu właśnie uszczelek gumowych w drzwiach. No i oczywiście <clears throat> na myjni obowiązuje, na myjni obowiązują przepisy ruchu drogowego. Prosimy nie kierować strumienia wody z lańcy w kierunku osób trzecich, to wiadomo. W stanowisku myjącym powinno znajdować się tylko jedna osoba, czyli Andrzej będziesz nagrywał z boku. Myjnia nie ponosi odpowiedzialności za uszkodzenia powstałe w wyniku mycia wysokim ciśnieniem pojazdu, z którym z ukrytymi wadami w karoserii, ble, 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 ble i takie rzeczy. Czyli firma nie ponosi em, em, odpowiedzialności, jeżeli by się coś stało. Teraz, Andrzej, przechodzimy do panelu sterującego. Automat przyjmuje bilon Monety dwu- i pięciozłotowe, trzydzieści sekund kosztuje złotówkę. No ja wiem, może to jest dosyć długo, może nie jest długo, ale patrzcie, jakie tutaj mamy programy. Ogólnie są cztery rance. Wszystkie są w różnych kolorach. Czerwona, niebieska, żółta i zielona. My zaczynamy od takiego, od takiego programu jak mycie felg, czyli czekaj. Najpierw wrzucimy tutaj kartą, trzeba płacić. Mycie felg. Elegancko, od razu światło się nam zapaliło. I mamy tutaj oprysk zasadowy, on nawet śmierdzi zasadą, czuć to dobrze. I sobie pryskamy całe felgi. Zobaczycie, jak ten produkt fajnie żre. Ja sobie pryskam od razu cały front, łącznie z plastikami. Andrzeju, bo mi tu naciągasz ten przewód. Się z... Kurwa, to trzeba będzie wyciąć. No i oczywiście kółka. I cały spód zawsze sobie też pryskam. To jest taki jakby może T F R, no nie, no czuć tu normalnie zasadę. Czujesz, Andrzej, ten smród, nie? Zasadowy. No i żeby nie było, prysnę sobie jeszcze lekko po całości. Będę miał pewność, że auto będzie domyte. Trochę się, już? Trochę się spieszę, bo minutki uciekają. I teraz dajemy pianę aktywną na, to, na ten oprysk. Piana robi też bardzo dobry gips. Patrzcie na to. Różowa. Masz? Zobacz, jak widać, że normalnie jak, jak był rzucony sam oprysk na felgę, to nie było tak widać na oponę, ale jak prysnęło się troszeczkę jasną pianą, to widać, jak ta żółć cała wychodzi, nie? Nie wiem, czy to widać na kamerze. Widać, nie? Fajnie. I teraz, i teraz, moi mili, następna bardzo, następna bardzo fajna rzecz. Bo wiadomo, pianka musi sobie popracować. Patrzcie teraz na to.
Proszę użyć kart autoryzacji.
Jest taki magiczny przycisk, bo i tak musimy poczekać, aż ta pianka zacznie działać. Tutaj, na samym dole. Mycie podwozia. Patrzcie teraz na to.
A przy okazji tego mycia sprawdzimy jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale dokładnie rok temu był robiony przez nas, przeze mnie i przez Dawida test powłok krótkotrwałych, krótkoterminowych, krótkotrwałych. I z najdłużej utrzymywały się powłoki takie jak Kencoat czy Moonlight. Także sprawdzimy dzisiaj, czy one jeszcze siedzą. I jeszcze w marcu był kładziony na przedniej masce z jednej strony dwie warstwy, z drugiej strony jedna warstwa karbon z firmy Ultracoat. Także przejdźmy teraz do mycia, a następnie będziemy sprawdzać dalej. cztery trzydzieści za osiem złotych, ale zaszaleję. Dobra, mycie zasadnicze, czerwona lanca. Auto mamy już umyte, teraz możemy przejść do tych... Te, o, zgi-, zimno jest z nosa, mi gile lecą. Dobra, y, możemy przejść teraz do testów, do testów, do sprawdzenia, jak te powłoki, które były kładzione rok temu, jakie jest dalej po nich hydro. Także zacznijmy od Kencoata. Andrzej, dawaj tutaj, żeby było ładnie widać.
O, już jest ok. Dobra. Już mnie dobrze widać, dobrze słychać? Dobra. Woda ciepła z sieci. Żeby rączki nie pomarzły. Ale miarki nie wzięliśmy. To no rinsa trzeba będzie na oko lać. Tak. A jak wy, wymierzysz? W sumie czterdzieści pięć mililitrów. Więcej. Co? Ale nie ma nakrętki, bo to jest ten mały z dzióbkiem. Mamy no rinsa lać z butelki na oko. E, trzeba pamiętać o tym, że no rinsa można stosować w różnych stężeniach. Jeżeli zrobimy to stężenie za mocne, nic się nie stanie. Można nawet używać no rinsa przy mocniejszym stężeniu jako quick detailera, czy nawet płynu, normalnego płynu do mycia szyb. Także damy mu trochę. Ja wiem, że to dużo za dużo, ale jeszcze mu dosypię, żebyście wiedzieli, że się nic z tym nie dzieje, że się nic nie smuży. Zamieszamy i dzisiaj jeszcze pokażę wam jedną ważną rzecz. Doleję sobie jeszcze jedną piątkę, albo chociaż z pół tej piątki. Pokażę dziś wam jeszcze jedną ważną rzecz, która może po części zastąpić wam Optiseala przy myciu O N R. Zależy kto co lubi. Jak ktoś lubi hydrofobowość, to wam zaraz pokażę patencik na hydrofobowość. Dobra, teraz do mycia. Chyba dobra, Andrzeju, to ja sam to szybko ogarnę.
Dobra.
Ogólnie, jeżeli chodzi o samo mycie, naprawdę bardzo fajnie domy, domywa ta, ta myjnia, ale ja radzę robić tak, proponuję robić tak, jak ja to zrobiłem, czyli ogólnie ze wszystkimi e, opryskami, no i to wtedy musi zagrać. O, <clears throat> oponka naprawdę będzie czyściutka. Możemy przejść teraz do suszania i nie użyję tak jak standardowo używam Optiseala, tylko użyję Carvaxa. Carvax jest to wosk, który zawiera w sobie inhibitory U V, utrzymuje się na lakierze do pół roku. Tutaj mamy już nową wersję Carvaxa. <clears throat> W ogóle taka też ciekawostka, że ogólnie firma Optimum, czyli Optimum Polymer Technologies, powstała inaczej. To jest pierwszy produkt, który został wyprodukowany, stworzony przez firmę Opticoat <clears throat> i od tego się później zaczęła cała historia. Jest to już któraś, któraś tam, nie wiem, nawet piąta czy szósta rewizja samego Carvaxa. Teraz jest dodane do tego hydro, zabezpieczenia, już długo ma w sobie zabezpieczenia przed promieniami U V, no i jest <clears throat> to wosk syntetyczny. I teraz robimy bardzo podobnie jak w przypadku Optiseala czy Hyperseala. Pryskamy sobie trochę na element.
Nie musi być wcale dużo. I ręcznikiem normalnie, jak standardowo przy mycie, myciu metodą rinseless, wycieramy. Powiem Wam szczerze, że nie, nie, nie aplikowałem Carwaxa jeszcze w tak ekstremalnych warunkach, także też jest to jakiś test dla mojej informacji, dla mojej wiedzy, dla mojej świadomości, ale już śmiem stwierdzić, że jest temperatura dość niska i dość długo to wszystko odparowuje praktycznie w ogóle, ale na szczęście mam jeszcze jeden suchy ręcznik, także dotrę sobie za chwilę. Andrzej właśnie mówi, że trafi-, trafiliśmy w dobrą porę, bo zaczyna się zjeżdżać troszeczkę samochodów i będą chyba działać tak samo jak my działamy, czyli będą sobie z boku myć. Tutaj widzę, gościu już się przygotowuje, chyba będzie, patrz, będzie chyba po-, polerował i powłokę ceramiczną kładł. Nie, ale zobacz, widzisz, to już, już wszystko elegancko doparowu-, odparowuje.
Tak.
Ja jeszcze to na szybko tylko przelecę, żeby smużki zebrać. Że co? No, ja widziałeś? Nie ma jak, nie ma jak to bez, po bezdotyku wrzucić sobie ręcznik na karoserię. Idź, Andrzej, go tam ograj. Nie, nie ogrywaj go, bo RODO jest. To już w zasadzie to już nic nie trzeba robić. E, wiecie co? I tak przy, podczas tego całego mycia tak się zastanawiałem, kurczę, jak to jest, że przy tych właśnie testach, że powłoki, które są teoretycznie najsłabsze, wytrzymały dłużej niż ta powłoka, która miała się utrzymać rok. Znaczy chodzi o to, że tamto, że od, od momentu, kiedy aplikowane zostały karbon, nie karbon, karbon, tylko od kiedy zostały aplikowane Moonlight i Gyeon, minął rok, tak? Bo to robiliśmy w październiku w tamtym roku, czy może w listopadzie, no coś takiego jak teraz. I jak to się stało, że one się jeszcze utrzymują, a kładziony w marcu karbon już tak średnio. Co, Andrzej? Ty jesteś użytkownikiem samochodu pokrytego karbonem, co o tym powiesz?
Mało jeżdżę.
Mało jeżdżę. E, no tak, ale wiecie co też tutaj dało to, że ten samochód, że te powłoki się utrzymały taki długi czas na tym samochodzie? Bo myte jest tylko i wyłącznie no rinsem i nie ma tutaj używanych nie wiadomo jak agresywnych środków. Ale widzisz, lekka smuga, ale to jest para na dachu.
Normalne.
Tak, to, to sobie odparuję. Jutro w słoneczku.
No, para. I tak to mniej więcej wygląda. Dla chcącego nic trudnego, samochód można umyć wszędzie, gdzie się chce. Będę wylewał to w kratkę, a tak naprawdę No Rinse jest biodegradowalny i w ciągu dwudziestu ośmiu dni rozkłada się w atmosferze w dziewięćdziesięciu chyba procentach albo w osiemdziesięciu pięciu, czy coś takiego. Generalnie jak rozmawiałem z Davidem, czyli z właścicielem Optimum, to powiedział, że można nawet tym kwiatki podlewać. Tak w ogóle. Ale my nie będziemy podlewać kwiatków. I samochód mam umyty. Ile nam to zajęło? Andrzej, o, akurat mi się telefon, zegarek jeszcze raz załadował.
czterdzieści minut.
Całość, około czterdzieści minut. Myślę, że w tym odcinku fajna polecajka, a jeszcze chciałbym wspomnieć, że No Rinse'a, że gąbkę czy ręcznik Tornado, czyli to, co używaliśmy dzisiaj, znajdziecie w CarDNA i dostaniecie na to dwadzieścia procent rabatu na kod milo dwadzieścia z małych liter. Andrzej, weź pokaż jeszcze tutaj, ile wody zużyliśmy. Tutaj stał Yarisek, ogólnie taka nieduża plama została po, po naszym myciu. Odparuję sobie i nic nie będzie. E, no i tyle. Ja serdecznie polecam tutaj myjnię przy Orlenie, przy ulicy Eugeniusza Kwiatkowskiego. I tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, żeby zostawiać kciuk w górę, szczególnie komentarz dla zasięgu. I teraz jest jeszcze taka jedna opcja, podbij film czy coś takiego, także też chętnie zapraszam do podbicia. Poza tym jeszcze pamiętajcie o social mediach, Facebook, Instagram, Miłośnicy Detailingu, Detailing Bulls, czy moje prywatne Mateusz Kobosko. I na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!